Patrz, i myślę, że to jeszcze z 10 lat temu ta proporcja była zupełnie inna, bo pamiętam, jak zaczynaliśmy gdzieś tam 8-7, to kogo byśmy nie pytali, to ta dysproporcja była, nie wiem, jak 70 do 30 albo 80 do 20 wręcz, nie? Znaczy nie wiem, czy się zgadzasz, Ola.
Ja myślę, że ona ciągle jest. Ja akurat myślę, że rzeczywiście to się zmienia na plus jak najbardziej. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że mężczyźni jednak myślę, że częściej wolą przychodzić do mężczyzn psychoterapeutów i mówisz o tym, że jest 50-50, to myślę, że u kobiet jednak ciągle dominują pacjentki kobiety. I w tym kontekście zdecydowanie wciąż więcej myślę, że jest jednak kobiet w terapii niż mężczyzn.
A mężczyźni idą często do mężczyzn, tak?
Wolą. Mhm, często.
Wolą.
No nie zawsze, ale dość często jednak.
Chociaż nie zawsze im to służy. Ja często przekierowuję do psychoterapeutki z różnych powodów, ale tak, zgadzam
Aha.
Czyli ze względu na płeć, tak?
się. Ze względu na problematykę, bym <laughs> powiedział, z którą się pojawiają, ale tak, żeby tak popracowali z kobietą, że to po jungowsku mówiąc, anima może bardziej.
No, ale rozumiem, że płeć tutaj ma znaczenie. Mhm.
Misja na Marsa.